No witam, dzień dobry. Przyjechałem do Liverpool, tutaj do kolegów, do pana Jeremiego Wodzickiego, do pana Józefa Fabii, do pana Artura i do wielu innych. Chcielibyśmy podjąć projekt Immigration Party, ponieważ tutaj żyjemy na terenie Wielkiej Brytanii, spotykają nas wielkie problemy z dyskryminacją. No proszę, proszę panie Jeremi, może pan coś powie na ten temat, jeżeli można.
No, jeżeli chodzi o te problemy związane ze spodziewaną dyskryminacją, po prostu, o których mówił premier i pierwszy człowiek partii opozycyjnej, no, Polacy powinni się czuć w jakimś tam stopniu zaniepokojeni co najmniej po prostu tymi słowami, które padły ze stron internetu i ze stron prasy i telewizji po prostu. One miały swoje ujęcie w polskich mass mediach, w polskiej polityce, no i oczywiście w społeczeństwach polskich, nie? Zarówno polskich społeczeństwie na wyspach, jak i poza wyspami, czyli w Polsce i w świecie.
Ja tutaj chciałbym dodać jedno. Polacy stanowią na wyspach bardzo liczne grono. Jesteśmy drugą grupą narodowościową na terenie Wielkiej Brytanii. Natomiast niestety nie mamy żadnego kandydata do Sejmu, do rad lokalnych, i tak dalej, i tak dalej. Naszym zadaniem jest coś zmienić, ponieważ na przykład weźmy Somalię, inne powiedzmy afrykańskie kraje, gdzie mają bardzo swoje community. Natomiast jeżeli chodzi o Polaków, jest to bardzo, bardzo nieliczne są ośrodki. I co chciałem powiedzieć, mało tego, mamy organizacje polonijne, które de facto nie spełniają swojej roli. Po prostu mało tego, mamy jakieś pozostałości po II wojnie światowej. Obiekty zostają sprzedane, rozsprzedane. Te po prostu organizacje nie spełniają swojej roli. I moim zdaniem należy powołać takie ciało, które mogłoby pomagać ludziom w problemach, a problemy są straszne tutaj. Byłem wielokrotnie na różnych w sądach, pomagałem ludziom w różnych sądach. Większość ludzi nie umie mówić po angielsku. W większości znaleźliśmy się na terenie tego wieku, na terenie Wielkiej Brytanii nie z własnej woli. Ja przypomnę Solidarność. To był wielki, wspaniały ruch, gdzie osobiście sam głosowałem na Solidarność. Co się okazało? To był wielki niewypał. Solidarność obiecywała wiele, a jak doszła do władzy, rozprzedała wszystko rozprzedała i nie mamy nic. Proszę o opinię na ten temat, jeżeli pan mógłby powiedzieć coś na ten temat.
No, moim zdaniem po prostu na pewno trzeba pochylić czoła po prostu gospodarzom, czyli Brytyjczykom, narodowi angielskiemu, tej kulturze, że przyjęła tyle migrantów i że w jakimś stopniu po prostu organizuje to życie po prostu migrantów na terenie Wielkiej Brytanii, a zadaniem po prostu, tak sobie to wyobrażam, zadaniem partii migracyjnej, polskiej partii będzie prawdopodobnie po prostu ujęcie, zbliżenie się do tego, żeby to rozwiązanie relacji Anglików, tych gospodarzy i migrantów było coraz po prostu lepsze.
I ja bym chciał tu wejść w słowo, to nie chodzi tylko o Polaków, bo to chodzi przeważnie, to chodzi o imigrantów z Europy Wschodniej, bo te problemy, które my mamy, posiadają także Polacy, posiadają obywatele z innych krajów Europy Wschodniej.
Także właśnie tak, dlatego mówię migrantów.
Dotyczy to praktycznie Litwa, Łotwa i tak dalej, państw, które
Tak, tych wszystkich narodów postsowieckich, które uwolniły się po prostu i teraz migrują w różne zakątki Europy i świata, można powiedzieć, a to się wiąże z tym, że po prostu ci ludzie szukają dobrych rozwiązań, takich, jakie są zgodne z parametrami Zjednoczonej Unii i ta organizacja po prostu powinna również pomóc w naszych działaniach, przy okazji po prostu, nie tylko gospodarzom.
postsowieckich, zgadza się. Ja się zgadzam z tym, że na przykład osobiście doświadczyłem na terenie Wielkiej Brytanii wielu niesprawiedliwości. Ta niesprawiedliwość nie dotyczy tylko mnie. Ta sprawiedliwość dotyczy także wielu innych Polaków, obywatelów innych narodowości.
I tak jak tutaj przedmówca mi powiedział, że państwo brytyjskie nas przyjęło. Jest to fakt, ale zarazem tutaj jest bardzo wiele niesprawiedliwości. Ja byłem w sądzie, byłem w różnych sądach i można powiedzieć, tam gdzie na przykład występuje jakaś sprawa karna Brytyjczyka i Polaka, Brytyjczyka i Europejczyka z Europy Wschodniej, o to zresztą chodzi najwięcej, to za ten sam czyn Europejczyk z Europy Wschodniej dostanie powiedzmy 7 lat, Anglik dostanie rok albo zostanie uniewinniony. Chodzi też po prostu mi o to, że to jest bardzo wielka skala dyskryminacji i coś z tym należy zrobić. A jeżeli nie będziemy nic robić, to będą nas dalej tępić, dalej nas będą dyskryminować. Także, a idzie ku gorszemu moim zdaniem, dlatego że UKIP powstał na bazie, powiedzmy, agresji, na bazie nienawiści do obcokrajowców. Moim zdaniem to można określić, że to jest partia faszystowska, bo zresztą on
Ja bym tak nie określał po prostu, że aż tak głęboko po prostu
jak nie, jest po prostu Nigel Farage czerpał wzory, zresztą on ma Niemkę, już nie chodzi o narodowość, ja sam osobiście byłem 16 lat w Niemczech i to są zupełnie inne Niemcy, ale on czerpał wzory właśnie w młodości z takich nurtów. I my nie możemy, to jest British job for British people. Deutschland für Deutsche, Ausländer Reich. To jest po prostu niesamowicie to, że my jako emigranci jesteśmy bardzo tępieni.
pod względem,
Praktycznie zostaliśmy sprzedani przez Solidarność albo rządy postsolidarnościowe. Musieliśmy wyjechać i tutaj przyjeżdżamy, ambasada nam nie pomaga, związki zawodowe nie pomagają. Związki zawodowe dużo bla, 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 a de facto nic nie robią. O co mi chodzi?
no, związki zawodowe są tym wentylem, sterowanym wentylem między społeczeństwem robotników, po prostu pracowników i rządem. I to sterowanie jest zbyt daleko posunięte, żeby były prawidłowe po prostu relacje i prawidłowe oddziaływanie związków na grupy robotników i pracowników, w tym i grupy Polaków po prostu. Zresztą podejrzewam, że w ogóle Polacy jako największa migracja ma bardzo mały wpływ i bardzo mały udział w związkach zawodowych brytyjskich, tak samo jak robotnicy, górnicy, w polskim narodzie po prostu ze związkami w sensie jako sterowanego wentylu bezpieczeństwa, czyli chodzi o to, żeby rozładować, zanim po prostu coś poważnego wybuchnie i zagrozi rządowi po prostu.
Zgadzam się. Po prostu.
A może po prostu weźmiemy, poprosimy tutaj o wypowiedzi.
Proszę bardzo.
Właśnie spóźniłem się na to spotkanie, przepraszam bardzo. Korki były, to jest mój przyjaciel Marian Jeremi.
Trzeba się gadać.
Jesteśmy w bliskich kontaktach. To się przysłuchałem tu chwileczkę, tylko na chwileczkę ich rozmowie, tak jest. Ja przyjechałem tutaj 9 lat temu, proszę Państwa. Co tu będziemy dużo mówić? Wiem, jak było w 2006, 2007 czy 2008, 2009 roku. Wiem, co się dzieje po 2010 roku. Jest nagonka na emigrantów. Tak tu powiedział przed chwileczką Marian. Zmieniło się bardzo dużo na naszą niekorzyść. Jak nas potrzebowali, przyjeżdżali po nas na rekrutację Warszawa, Katowice, Śląsk. Jestem akurat kierowcą. Spotkało mnie tu też dużo, wiele nieprzyjemnych sytuacji i zajść. Też walczę tu z ich prawem i sytuacją. Niestety, czujemy się tutaj prześladowani i dyskryminowani. Tak to wygląda. Tak zmieniło się na naszą niekorzyść bardzo. Jak nas potrzebowali, było bardzo pięknie, było pięknie, obiecywali. Sytuacja się zmieniła, mają też kryzys, dobrze, ale przyjęli nas, ich jak nas potrzebowali. A teraz co się stało? Właśnie. Stało się w dobre wierze nas przyjęli, ale teraz niestety chcą się pozbyć, nie wiedzą, jak to zrobić i zaczynają czy sądy, czy różne sytuacje, starają się zasiłki, dużo tu płaciłem insurance, dużo podatków.
No w dobrej wierze i
Niestety, jak to wygląda, trzeba długo czekać, wszystko opieszale, drwią, jak ostatnio byłem w councilu. Po prostu wiem, jak to wygląda, proszę panowie i proszę państwa, nie odczarujmy się, dzieje się źle. Trzeba stworzyć, jak tu
trochę gorzej. Nie dramatyzujmy.
jest gorzej, no wiadomo, o tak, nie, tak, może za silnego słowa użyłem dramaturgia, ale niestety widzę, co się dzieje.
No.
Tutaj Marian, jego przykłady różnych sytuacji, co rozmawialiśmy o Polakach, jest, ja wiem, że masa tu Polaków przyjechało, żeby to państwo wykorzystać, ale masa, powiedziałbym nawet 90% przyjechało tu w dobrej wierze, uczciwie pracować i jak nas potrzebowali, to było dobrze. Teraz już jest źle, chcą się po prostu pozbyć. Są specjalne ustawy działania. Od 1 kwietnia tamtego roku wyszła ustawa na niekorzyść dla tych, co biorą zasiłki. Jeszcze będzie gorsza. Jest nagonka, chcą się pozbyć emigrantów, nie tylko polskich, ale jak tu powiedział Marian, i Słowacja, Litwa, Europa, Jeremi, były kraj postkomunistyczny.
A jeżeli można by przejść do Po 2004 roku nie pobieraliśmy żadnych zasiłków, nie pracowaliśmy.
Nie, Marian? Tak, no. Tak. Tak.
Wtedy ratowaliśmy ten kraj.
Tak.
Był krach służby zdrowia, myśmy płacili podatki, wszystko było w porządku.
Tak. Tak, zgadza się.
Ale w pewnym momencie, kiedy nasze dzieci, nasze wnuki zaczynają iść do szkoły, gdzie państwo brytyjskie musi zacząć płacić jakieś podatki, stajemy się wrogiem publicznym numer jeden.
Tak, tak.
To jest, nie może być tak, że ja jeszcze wracam historycznie, może jestem bardzo, bardzo zdegustowany tym systemem prawnym.
Narastają. Tak. Tworzą się problemy, tak. Tak.
W 1939 roku Wielka Brytania nas sprzedała.
Tak. Tak.
W 1945, jeżeli ktoś nie pamięta historii, w 1939 roku mieliśmy pakt z Wielką Brytanią.
Zgadza się.
Oczywiście nas sprzedała. W 1945 roku, w 1943, 1944, 1945 Wielka Brytania nas sprzedała Stalinowi. I oni w tej chwili mówią bla, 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 co się okazuje.
Tak. Ale jak była walka o Londyn, to potrzebowali polskich pilotów. Tak, to było dobrze.
Oczywiście, ale weźmy, powiedzmy o Solidarność.
Niestety, to jest przykre, ale prawdziwe. Zgadza się, Marian. Tak.
Solidarność to była wielki, wspaniały ruch.
Tak.
Związek zawodowy, ja w to wierzyłem.
Tak, ja też.
Ja głosowałem osobiście na Solidarność, ale się okazało, że to było wielkie nieporozumienie. Jeżeli Bolek jest zdrajca, jeżeli jest okrągły stół, gdzie komuniści z jednej strony, komuniści z drugiej strony się dogadują wspólnie, rozprzedają Polskę, rozprzedają zakłady pracy, no za bezcen rozprzedają, żeby tylko z tego, on się wywiązuje za to, co dostali pieniądze od mocodawców
Tak. Tak. Nas zmusili do emigracji, taka jest prawda.
Tak, ale panie Marianie, no nie możemy mówić, co się dzieje, bo to wszyscy wiedzą
z zachodu.
No nie wszyscy.
z internetu i domyślają się.
Tak, tak.
W podtekstach jest
Ale
Ale mnie to, ale dobrze, okej, mnie
kwestia.
boli, tak.
to bardzo boli, że ja nie mogę być w Polsce.
Tak. Tak.
Ja jestem magistrem w sportu, jestem absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego. Ja byłem wychowawcą młodzieży w Polsce, w gimnazjach, szkołach podstawowych, liceach i tak dalej.
Tak.
Moje kwalifikacje, na mnie państwo ludowe, czy Polska Rzeczpospolita Ludowa, czy Rzeczpospolita Polska ułożyła jakieś wielkie pieniądze.
Zgadza się. To są fakty. Polska.
Ja chciałbym swoje możliwości, swoją wiedzę wykorzystać w Polsce.
Tak. Tak.
I takich jak ja są tysiące, miliony.
Ale już panu odpowiem. W tej chwili te rządy, które są, po to działają, żeby tą emigrację wcale nie skracać, żeby nie zamykać tej emigracji, dlatego że nie potrafią tych ludzi, właśnie jak pan powiedział, jak pan wykształconych po prostu zaangażować. Nie mają patentu na gospodarkę.
Ale Jeremi, kto tu przyjeżdża? Głównie młodzi ludzi.
No i młodzi, no to tak.
Kwiat polski kwiat. Oni powinni być w Polsce, programiści, ja to widzę. Ludzie po wykształceniu, z językiem idealnie, robią na zmywakach, robią najgorsze roboty.
Oczywiście, że tak. No. Ale kto jest temu winny?
No tylko rząd nasz.
To przecież właśnie nie tylko rząd Wielkiej Brytanii skraca pasek po prostu Ale winny jest ten rząd, który dopuszcza do takiej wielkiej migracji, dlatego że szczęśliwy kraj, dobrze rozwijający się, adaptujący miliony ludzi, którzy wyjeżdżają, nie będzie po prostu do tego nawet dopuszczał.
Tak, zgadza się, tak. I rządy poprzednie, nie tylko jeden. Tak.
No, pokażmy Szwajcarów, którzy po prostu wyjeżdżają za emigracją. No nie ma takich
Okej, w
Tak, Jeremi, tylko
Szwajcarów.
porządku.
trzeba się zgodzić, że 2 miliardy funtów mają z polskich dochodów państwo angielskie, Great Britain.
Ale to dobrze, no przecież trudno, ale to jest jasne.
Chyba to zrozumiesz, Jeremi, no tak. To jest przykre. Te pieniądze mogły być u nas, w naszym kraju, niestety.
No.
Ale o co chciałem powiedzieć?
Tak.
Pochodzimy, jesteśmy w takim wieku akurat, my trzech panowie, którzy są z okresu PRL-u, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Tak. Niestety tak.
I pamiętamy Związek Radziecki.
Pamiętamy to.
Mamy teraz Związek Europejski. Ja teraz się zapytuję, czy ten Związek Radziecki był gorszy od Związku Europejskiego? Nie wiem, nie mogę odpowiedzieć.
No większość ludzi mówi, że był lepszy. No niestety.
Że ten Związek Radziecki był lepszy, że te czasy były lepsze.
To jest przykre.
Mieliśmy fabryki, mieliśmy przemysł ciężki.
Tak.
Pan Wodzicki pochodzi z Łodzi. Ja mam żonę z Łodzi, teściowej i tak dalej.
Miasto Unia Polski.
Łódź to było miasto, potęga, jeżeli chodzi o przemysł bawełniany.
Potęga.
W tej chwili to jest
Tak.
Przemysłu bawełnianego w Łodzi nie ma.
zero, zero. Wszystko.
Umiera miasto, umiera miasto dla przyjaciół.
Chyba że w podłódzkich małych miejscowościach, że jest mały przemysł po prostu bawełniany, tych właśnie selwenprojedów, prywaciarzy, którzy za chwilę znowuż jakimś uderzeniem podatkowym czy innym przestaną funkcjonować.
Rodzinny, małych firm, tak. Spadną. Tak.
Przede wszystkim Polska nie jest jakimkolwiek producentem czegokolwiek istotnego, nawet nie jest producentem po prostu jakiejkolwiek myśli technicznej, coś, co jest nowe, co powinno być domeną naszych młodych ludzi, których wcześniej ty wspomniałeś i panowie wiecie o tym, że sytuacja taka jest, że ludzie są eksportowani w zasadzie.
Tak. Tak. Zgadza się, Jeremi. Tak. Tak.
Właśnie to jest cała tragedia.
Tak.
Młodzi ludzie są z Polski eksportowani na zewnątrz, na siłę, dlatego że to jest taki mechanizm.
A powinien tam być, tam powinien być. Znam setki przykładów, tak.
Oczywiście to jest taki mechanizm. Ten człowiek kończy jakąś szkołę, uczy się języka angielskiego po to, żeby być w zupełnie innym miejscu świata, nie w Polsce, zupełnie niewykorzystany. Te wszystkie rzeczy, które są bardzo dobre w Polsce, świetne patenty, świetne rozwiązania, organizacja.
Mamy niesamowite możliwości nasz kraj, ale niestety.
Tak, nie są wykorzystane, czyli świadczy to o tym, że nie ma głowy. Głowa już jest śmierdząca po prostu.
Maria, tak.
No.
No tak to wygląda.
I to nie jest wina po prostu na pewno poszczególnych Polaków, ani nas samych.
Tak. Tak to wygląda.